Cześć, witam Was z Bieniasz Bajku przy ulicy Goldhammera dziewięć w Tarnowie. Już kiedyś o tym rowerze opowiadałem. To jest rower, na którym bardzo rzadko jeżdżę i ogólnie go nie lubię do trenowania, ale jeżeli chodzi o rower startowy, no to, to, to jest mój najlepszy rower, jaki miałem w życiu szosowy, a miałem ich wiele. Dziś chciałbym go przedstawić w kontekście nowości, która była szeroko pokazywana na YouTubie i w mediach społecznościowych, jak i na, na stronach firmowych Treka jako osiągnięcie technologiczne, wagowe. Też z tym to bym miał wiele do, do życzenia, do powiedzenia. A mianowicie na temat roweru Madona wycofano z oferty rowery Emonda i zastąpiono je jednym rowerem Madona, który kiedyś był Madona jako rower na płaskie, aero, Emonda do wspinaczki, do jazdy po górach. Kiedyś Madona była rowerem właśnie wszechstronnym, która była rowerem do wszystkiego i zawodowcy na tych rowerach, na tych modelach jeździli. Ja Wam pokażę mój rower, który jest sprzed kilku lat. Jest na zwykłych hamulcach, jest na osprzęcie mechanicznym, czyli na Red dwadzieścia dwa i nie będę go zmieniał, bo jak wiecie, pewnie się też domyślacie, że elektronika tylko podnosi wagę, a na pewno nie przyspiesza, nie jeździmy szybciej. Właściwie żadnych korzyści nie mamy. Kiedyś wspomniałem, że w cyklokrosie, do cyklokrosu mam rowery na elektronice i to ma uzasadnienie, bo wtedy, kiedy miałem rowery na linkach, zdarzało się, że zamarzały te linki, pancerze i przerzutki nie chodziły tak jak trzeba w określonych warunkach, a jeżeli to było między jeden a cztery stopnie wilgoć, rowery są myte, jeżeli jest błoto, to wszystko potrafi tak zamarznąć, że rower nam zostaje na jednym biegu, a przy ściganiu jednak ma to znaczenie, by wszystkie biegi działały i nawet przegrałem koszulkę mistrza Polski na, na jednych z y, właśnie imprez mistrzowskich, gdzie przerzutka stanęła w jednym miejscu i od tego czasu mam rowery na elektronice. Jeżeli chodzi o cyklokros, nigdy mnie nie zawiodły, ale też na co dzień na nich nie trenuję, jedynie używam do startów. Jeżdżę na rowerach, które są yy, na linki przerzu- przerzucane i tak samo w M T B mógłbym to założyć, ale tak jak powiedziałem, nic mi to nie daje, prócz tego, że włożę w to więcej kasy i ten rower na wadze będzie cięższy, a w ściganiu jednak ta waga jest ważna. Każde sto gramów, za każde sto gramów, już nie mówię o kilogramie, płacimy grube tysiące, to dlaczego mam za dołożyć grube tysiące i dołożyć sobie tej wagi, gdzie to nie ma sensu, choć w pewnych kręgach, jeżeli chodzi o treningi, wyjazdy, zgrupowania, kolarzy czy też influencerów to jednak jest ważne, żeby była tarcza, żeby był, była elektronika, bo to jest trendy. Ja niekoniecznie yy, uważam tak. W Pro Tourze to jest inna sprawa, bo sponsorzy, producenci rowerów narzucają kolarzom yy, typ hamulców, mo- modele rowerów i muszą to przyjąć, bo mają za to płacone lub dostają za darmo. I to jest, jakby nie było, ogromny marketing dla producentów. I trudno by kolarze jeździli na innych rowerach, a często by wybrali inne rowery niż na tych, co się ścigają, czyli zwykły hamulec. Jednak naciski powodują to, że jeżdżą na tarczach. No i na dzień dzisiejszy też tylko takie rowery nowe, nowe się głównie sprzedają, ale cały czas klienci szukają na rynku wtórnym tych lekkich, używanych rowerów, co ci bardziej zasobniejsi klienci w gotówkę zmienili na elektronikę i tarczę. Jakby nie było, jest to coś, co napędza sprzedaż. Też to jest potrzebne, ale tak jak powiedziałem, do ścigania, do, czy do trenowania wcale ta elektronika, tarcze nie są potrzebne i często za te rowery płacimy bardzo dużo, bo rowery po dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia pięć potrafią ważyć dziesięć kilogramów na ramach karbonowych, co uważam, że to jest jakby nie, nie, niezgodne, bym powiedział, z etyką kolarstwa szosowego, bo przecież rower szosowy powinien ważyć dla kolarza te chociaż siedem kilogramów, to jest maksymalna waga osiem, wtedy czujemy przyjemność z jazdy. Dziesięciokilowy rower to już jest waga taka jak dobry M T B. Nawet rowery podwójnie amortyzowane potrafią ważyć dziesięć kilogramów, a szosa to jest nie, nie do przyjęcia. Pokażę Wam ten rower, o którym już kiedyś wspominałem. Zobaczcie sobie, to jest Madona. W kontekście nowej Madony, tej Gen osiem, gdzie jeżeli chodzi o aerodynamikę, myślę, że one są zbliżone parametrami, bo kiedyś, kiedyś firmy tak samo mogły sprawdzić możliwości aerodynamiczne roweru. Myślę, że ten przód jest bardzo, bardzo zbliżony. Linki pochowane już dawno, dawno w kierownicy. Tu wychodzą na zewnątrz, ale to w niczym nie przeszkadza, choć ja nie lubię tego, bo one powodują to, że rower w pewnych sytuacjach jest nerwowy, dlatego nie lubię na nim trenować, bo nie mam swobody. Jedynie do wyścigów go e, przeznaczam i nawet parę wyścigów na szosie udało się mi wygrać na tym rowerze. <clears throat> W jednym z nich to był Gran Fondo w Gdyni w Open wygrałem na tym rowerze. To jest rama karbonowa na karbonie O C L V siedemset, czyli na tamte czasy to Szczyt, szczyt, jakbym powiedział, możliwości z masztem dokładanym. To jest rama dzisiaj ta rozmiarówka, y, którą, którą mamy obecnie, która jest y, oznaczona literkami, to by był rozmiar M. Tutaj jest, y, jeżeli chodzi o napęd Red, Red dwadzieścia dwa, naprawdę świetny, świetny napęd, świetnie działa. Nie mam do niego zastrzeżeń, przerzutka kaseta. Ja na takich rowerach jeżdżę, na takich przełożeniach w wyścigach mam, tak jak kolarze szosowi, jedenaście dwadzieścia sześć kasetę, korba pięćdziesiąt trzy trzydzieści dziewięć. W zupełności nie mam potrzeby na jakieś kompaktowe zmieniać. Koła karbonowe, tu są szytki. Mam też koła aluminiowe lekkie na oponki, nie używam opon bezdętkowych. Uważam, że jak i to w kolarstwie szosowym, zobaczcie sobie O C L V siedemset. Jeżeli chodzi o malowanie, nie znajdziecie takiego w katalogu. W żadnym, nigdzie nie znajdziecie. To jest rower specjalnie dla mnie robiony w Project One, mój, e, mój projekt. Myślę, że nie ma, na pewno nie ma, nie myślę, na pewno nie ma drugiego takiego modelu na świecie w takiej konfiguracji, w takim malowaniu. E, mimo to, że rama jest krótka, e, mały rozmiar, ale wspornik mam bardzo długi, jak na ten rozmiar. E, rowery seryjnie w tym rozmiarze mają wsporniki o przynajmniej cztery centymetry krótsze. Ja mam maksymalnie długi, sto dwadzieścia, ponieważ tak sobie go skonfigurowałem. Przyjrzyjcie się rowerom, które mają zawodowcy, gdzie mają wsporniki trzynastki, czternastki i rowery o jakby rozmiar, dwa rozmiary mniejsze niż, niż powinni mieć. Wszystko tu chodzi o osiągi i u mnie też o to chodziło. Ja nie sugerowałem się tym, co robią zawodowcy, tylko po prostu tak wychodzi z moich wyliczeń, z mojego doświadczenia, w jaki sposób rower dobrać, żeby mieć oś-, ma-, o-, optymalne osiągi. I to jest rower, na który, na którym mogę nie siedzieć pół roku. Wsiadam na niego i czuję się, jak to by był ten. To jest tak jak z ulubionymi butami. Jeżeli chodzi o, co chciałem ważnego Wam powiedzieć. Jeżeli chodzi o nową Madonę Gen osiem, to kosztuje ponad siedemdziesiąt tysięcy i zaznaczę, jest w tym samym rozmiarze kilogram cięższa. Czy to jest szczyt osiągnięć technologicznych? Uważam, że nie. Firmy sobie zostawiają furtkę do tego, by Za rok, za dwa wprowadzić ramę sto gramów lżejszą, czy jakiś model z, z jakimś tam oznaczeniem y, dodatkowym i wtedy znowuż ci, co mają, ci, co mają portfel gruby, to sobie zmienią, bo będą chcieć najnowszy model, bo tak to działa wszystko w samochodach. Na tym polega cała branża, handel, produkcja, cały ten marketing. Wszystko o to właśnie się rozchodzi, by znowuż coś nowego wprowadzić, by klienci chcieli yy, zmienić sobie rower. Pokażę Wam, ile ten waży, zresetuję wagę. Może się mi uda jedną ręką to wszystko zrobić. Ten rower waży, może sobie go nie, nie, nie wyłączę nagrywania. Zobaczcie sobie. To jest jego faktyczna waga. On się trochę buja, ale jest poniżej sześciu kilogramów. Tak naprawdę pięć dziewięćset gdzieś dziewięćdziesiąt waży. Zobaczcie, tu mam tak, to jest namalowane, to jest lakier, to nie jest żadna naklejka. To oryginalne ze Stanów mi przyszło tak, jak chciałem. I teraz w kontekście rowerów na hamulcu tarczowym. Przygotowałem sobie dwie tarcze hamulcowe na Centerlock. To są tarcze sramowskie, są lżejsze od tych tarczy. Każda z tych tarcz waży gdzieś sto piętnaście gramów. Zakładam na kierownicę. Zobaczcie sobie jedną i drugą. Są na kierownicy te tarcze hamulcowe dwie. Zobaczcie, sześć dwieście dwadzieścia z dwoma tarczami hamulcowymi, gdzie należy pamiętać o tym, że jak dołożylibyśmy do takiego roweru zacisk hydrauliczny, czyli tutaj w to miejsce, to ten zacisk jest lżejszy od takiego hamulca. Ważą poniżej stu gramów zaciski, jeżeli popatrzymy na model SRAMA Reda. I jeżeli chodzi o same przewody hamulcowe, to też są lżejsze od pancerzy, bo przewód hamulcowy jest z tworzywa zrobiony, a tutaj mamy stalowy oplot i plus linka. Jest to cięższy zestaw. Od dawna te rowery super lekkie są, były robione na pancerzach od hydrauliki zamiast pancerzy z oplotem stalowym, do, taki jak jest do przerzutek czy hamulca, dlatego że były lżejsze. Tam można było coś urwać z tej wagi. Zobaczcie sobie, czy rowery na hamulcu tarczowy mogłyby ważyć już dawno około sześciu kilogramów. Wiemy o tym, że koła pod hamulec tarczowy na Centerlock y, mogą być lżejsze od tych, co tutaj mam na szytki, bo są lżejsze koła. Tu jeszcze można by spokojnie zrobić, myślę, że osiągi inżynierów są takie, że spokojnie mogły być rowery poniżej sześciu kilo seryjne. Już mów-, nie mówię, że każdy, ale te, te właśnie, które kosztują siedemdziesiąt osiem tysięcy, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt tysięcy, to są naprawdę ceny z kosmosu. O niczym chyba nie poparte, bo to jest po prostu rzeczy, które można, nie wiem, seryjnie kupić, zrobić nie aż kosztem takim. Bo zobaczcie sobie na budowę motocykli za siedemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy motocykl, możemy świetne Ducati nowe kupić. Czy zobaczcie sobie na samochody, to jest tylko rower. Czy to nie jest wszystko yy, przesadzone? Uważam, że rower na tarczy za takie pieniądze maksymalnie tyle powinien ważyć. A jeżeli chodzi o limity wa-, wagowe, to się nie martwcie. Limit wagowy w wyścigach szosowych ma być zniesiony. Każdy rower będzie musiał posiadać certyfikat wytrzymałościowy. Firmy będą musiały go dawać. To będzie kolejny, myślę, że, e, jakiś powód do tego, by podnieść ceny rowerów. E, będzie kolejna rzecz, która, e, będzie jakimś wabikiem, e, dla klienta, gdzie klient będzie mógł kupić taki rower, bo mm, może niekoniecznie będzie ta naklejka, która jest teraz, gdzie ma homologację U C I, że jest rower dopuszczony do wyścigów, spełnia wszelkie normy. Może to być jakieś kolejne oznaczenie, gdzie to będzie właśnie, y, coś, co spowoduje to, że klienci wydadzą, y, każde pieniądze na rower, niekoniecznie potrzebny do startów, byleby mieć, bo zawsze tacy klienci będą. Zobaczcie sobie, ile u nas w Polsce jeździ bardzo drogich samochodów czy motocykli, obsługuje klientów z zagranicy i oni nie mogą wprost uwierzyć, e, jakimi rowerami jeżdżą zwykli amatorzy, którzy nawet w wyścigach, e, nie jeżdżą, czyli oni to nazywają, e, rowerzyści, którzy kupują za dziesiątki tysięcy rowery, chwalą się nimi na Facebookach, Instagramach, ale nic więcej, nie jeżdżą w wyścigach, mają bardzo drogie ciuchy, buty, ale to jest wszystko na pokaz. I tak samo jest z samochodami. Tyle nowych, drogich samochodów tutaj w Tarnowie wieczorami to tylko słychać ryk Mustangów jeden za drugi, czy Camaro, czy inne samochody, gdzie to bym powiedział, że, że nawet dzieciaki takimi jeżdżą. To wszystko y, ma swoją cenę, ale to też jest spowodowane modą na pewne rzeczy, no bo to nie bez powodu akurat takie samochody kupują, nie inne. To jest moda, y, by być dzisiaj takim idealnym, jak to media społecznościowe nas kreują, i w rowerach jest dokładnie to samo. Spodenki, buty, skarpetka, koszulka, kask, okulary.
Ja nie mam nic przeciwko temu, bo też sprzedaję, ale, ale gdzieś ten rozsądek jest i jeżeli ktoś ma stać go i kupi sobie, bo to są dla niego luźne pieniądze, to okej, ale nie tak, że y, kredytowanie, bo co jeden klient, który pyta o droższy rower, to się pyta, czy mamy raty zero procent, czy poszukują rowerów, które by były za zero procent, to znaczy, że nie mają za bardzo kasy i kupują to, gdzie będą spłacać kilka lat, żeby się tylko pokazać na jakichś ustawkach, treningach, a ci, co się ścigają w wyścigach, tych co znam od dawna, czy szosowo, amatorsko, czy M T B na poważnie, wcale nie patrzą na to, nie kupują rowerów na raty. Yy, posiadają rowery takie, jakie posiadają, jeżdżą na tym, co mają i wcale się nie przejmują tym, że nie są na elektronice, czy nie są najnowsze. Jednak te komponenty są dobrane do ich możliwości, potrzeb, portfela i wytrzymałości, a nie żeby to było wszystko takie na pokaz i, i nic więcej. Korzystają z tego, ale są potrzebni też tacy, którzy jakby, że tak powiem, dają zastrzyk gotówkowy dla sklepów czy firm, które, które po to też to produkują, jak i w każdej innej branży odzieżowej czy motoryzacyjnej. Myślę, że myślę, że chyba wszystko powiedziałem, a jak zawsze czekam na Wasze komentarze, bez których filmy moje są mm, ubogie, skromne i niekompletne, a staram się czytać y, praktycznie wszystkie, jak mi tylko czas pozwala. Y, nie ma szans, żeby odpisać, bo jak sobie patrzę ostatni miesiąc, miesiące, to wyświetleń jest już y, regularnie ponad sto tysięcy w każdym miesiącu moich filmów. Tych komentarzy też jest tysiące. Musiałbym tylko siedzieć, pisać, czytać. Nie mam takiej, takiej możliwości i nawet czasu. Tak, tak jak już wspomniałem, że często nagrywam jakiś film, wrzucam i dopiero gdzieś tam przy okazji go słucham, bo to jest zawsze dwadzieścia trzydzieści minut na to, a wolę w tym czasie sobie trening zrobić, czy z małym Ilianem się pobawić, poczytać książki. Tu mam właśnie taki ślad z przedwczorajszego czytania książek. Dostałem jedną z nich w nos, a dzisiaj Ola znowu dostała w wargę, którą ma przeciętą, ale takie to już są zabawy z dziećmi. Nic na to nie poradzimy. Może za jakiś czas będziemy razem jeździć i pokazywać rowery i możliwości, jakie są może dla takich dzieciaków początkujących, jak sobie radzą, może jak ich najlepiej nauczyć jeździć, w jaki sposób. A ja z góry Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, yy, polubienia, kciuki w górę i komentarze. Pozdrawiam Was z Tarnowa. Do zobaczenia.